Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Conan Exiles. I dzisiaj, moi drodzy, miałem zamiar, znaczy moim pierwszym planem dzisiejszym, hmm, źle, moim pierwszym pomysłem, o, moim pierwszym pomysłem na dzisiejszy odcinek było, by, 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 była wyprawa po kryształy, ale stwierdziłem, że bieganie, mimo tego, że mam tą mapkę, która pokazuje mniej więcej lokalizację tych ziomków, które w sobie posiadają kryształy, wydaje się być troszeczkę, wiecie, słabe, no nie? Bo, bo po prostu no, ciężko trafić na tego typka, a czasami z podziemi nie wyłazi albo coś, no nie? Znaczy w sensie tego stwora takiego, co te kryształy krwawe ma w sobie. Więc, moi drodzy, wymyśliłem, że y, dzisiaj wybiorę się do jaskini, w której odblokuję sobie magię, no nie? I będę mógł, y, no bo mam tancerza, tak? Mam tancerkę w zasadzie, no nie? Mam tutaj tancerkę, więc będę mógł się pozbywać tego spaczenia. O, widzicie, rozbawiony się mój ziomek z- zrobił, <laughs> hehe. No, będę mógł się pozbywać tego spaczenia, które podczas magii się jakby wytwarza, a dużo łatwiej będzie mi szukać kryształów. Nie, gdzieś nad rzeką, z tego co kojarzę, była ta jaskinia. Tak, gdzieś nad rzeką ona była na pewno. No dobra, więc co? Wyprawę czas rozpocząć. A czy ja mam w ogóle jedzenie ze sobą? Mam mnóstwo żelaza i kamieni. Boże, na wyprawę tak zapakowany się wybieram. Niedobrze, niedobrze. Dobra, mam, <clears throat> mam pierwszą jaskinię, ale tutaj to są chyba same pająki, tak patrzę na to, co się tu wydarza. Chociaż... No kurde, jak szybko zdech. <laughs> Zaraz, zaraz tam wejdę i zobaczę, czy, czy będzie to sens tutaj skrót pędź wiatra? Dobra, wchodzę. Czuję, że to nie będzie ta jaskinia, ale odwiedzić można, czemu nie? O kurde, jaki wielki. Ej, jak on strzela w ogóle. O fuck. Aha, tu są kryształy czerwone takie. Czyli to są zwykłe kryształy, z których możemy buteleczki porobić.
Tutaj, moi drodzy, co widzicie, te pazury wystające ze skały, tu też jest jaskinia. I tutaj też są pająki. Oła, zielone i skaczące, kurde. Tak, tutaj można się od razu domyślić, co to jest, nie? Dobra, Dolina Tkaczy. Zaznaczyło mi się na mapce, bardzo ładnie, nie będę wchodził, bo, bo bez sensu. Tak jak mówiłem. <laughs> Szukam konkretnej jaskini, nie będę teraz zwiedzał każdej po kolei, żeby zobaczyć, co tam w środku się znajduje. No nie, to będzie mnie gonił teraz. O kurde, o, tutaj... Aha, ona skoczyła stąd. No nieźle. Dobra, bo tu mamy jakąś interakcję. Dziennik nierządnicy, część szósta. Znaczy, co ja mówię, dziewiąta. <laughs> Okej. Tak tutaj wszedłem, bo y, zaciekawiło mnie to miejsce po prostu, no nie? Tam jest jakaś osada. I ta ręka taka wystająca z, wiecie, z ziemi, no nie? Z dołu to bardzo fajnie wyglądało, więc postanowiłem to sprawdzić. I się okazało, że dziennik nierządnicy odkryłem. Yy, to chyba tu, tak mi się wydaje, moi drodzy. Szczerze wam powiem, nie mam pojęcia. Dobra, wchodzę, zobaczę. Bo tutaj jest jaskinia. Co prawda tego łup... A to łupkogrzbiet, dobra. O ty kurde. A to nie, to jest jaskinia z, z łupkogrzbietami i to jest... Spaczenie mam tutaj, mi się robi. Oh my gosh. Muszę je pojedynczo jakoś załatwić, bo inaczej tam nie uda mi się wejść. Ale się wkurzę, jak to nie będzie ta jaskinia, powiem wam szczerze. Ała, kurde, ała. No nie dwa. Nie za dużo was tutaj jest?
O, a gdzie jest tamten? O, pff, przeteleportował się, lol. Powiem szczerze, ta fioletowa poświata strasznie działa na psychikę, powiem szczerze. Cały czas, wiecie, że y, cały czas jest zagrożony ten nasz bohater, no nie? Nie dość, że ze strony tych łupków grzbietów, które nie są takie słabe, jakby się mogły wydawać. Takie, wiecie, wielkie żółwie, które są nieporadne i w ogóle. Zresztą one mało obrażeń zadają jakby, no nie? Czekajcie, bo ja w ogóle ich nie ten, nie, roz, nie rozprawiałem jakby, no nie? Siarka? Co? Idę dalej. Tak, to jest ta jaskinia. Kurczę, blaszka. Znalazłem ją. Cyk, cyk. Teraz sobie tu pozbieram wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne. Eee, dobra. Mogę coś tu jeszcze, jakąś interakcję przeprowadzić? Chyba nie. Dobra, chyba... U, ale bym spadł. <laughs> Chyba mam wszystko, co potrzebuję. Tak mi się wydaje. Dobra, tą laskę mam też. Okej. Dobra, teraz szybciutko stąd wyjść, wrócić do bazy, pozbyć się spaczenia i trzeba będzie iść na poszukiwanie kryształów. Teraz wracam do bazy, ale też po drodze jakby. A poczekajcie, w ogóle sprawdzę, jak to działa. Księga Kruka. Dobra, z tym nic nie mogę zrobić. Różdżka. Różdżka. Pozwala kształtować surowe siły natury i coś tam. Odsłoń zasłonę czasu i przestrzeń, aby spojrzeć prze... w przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. Okej. Teraz mogę zrobić. O, ujawnia pobliskie spaczone obiekty i istoty dotknięte tajemnym spaczeniem. Cyk. I nic tu nie widzę. <laughs> Podobno w ten sposób się szuka kryształy krwawe. Znaczy w sensie, że można w ten sposób znaleźć krwawe kryształy, no nie? Dobra, odpalam magię. Zaraz zobaczymy, czy, czy uda się znaleźć tego spaczonego stwora. Dobra, dajesz malutki. Jej. O, jest, ale nie widziałem go. Pff. Totalnie go nie widziałem, ale wyszedł z podziemi, nie? Dobra, jak już wyszedł, to...
To spróbuję go pokonać. Trochę szkoda, że magia nie zadziałała, no nie? Znaczy, że... No nie widziałem go, kurde. Dobra, wracam do bazy. Wracam do bazy i co? I będę się leczył. <laughs> No i tak, wróciłem, moi drodzy. Widzę, że tutaj jeden z niewolników się... A, skończyło mu się jedzenie pewnie. Już myślałem, że się do końca, że tak powiem, zrobił, ale niestety nie. Dobra, tego włączę, niech on dalej sobie tutaj kręci kółkiem. Temu już niewiele brakuje. Widzicie, przez ścianę patrzyłem na swoją tancerkę i już jestem, już jestem wyleczony z tego wszystkiego, no nie, co miałem. No więc tak, wróciłem do domku cały i zdrowy, jestem wyposażony w magię, nie wiem, czy to mi się przyda do czegoś, mam nadzieję, że mi się przyda. Mam trochę żelaza, to go wrzucę od razu do pieca, żeby się robiła z tego stal, bo będzie mi to potrzebne później w przyszłości. Jeden kamienny tor zdobyłem, moi drodzy. I to w zasadzie chyba wszystko, że tak powiem, bo więcej rzeczy mi się nie udało tutaj jakby zrobić. Najważniejsze to, najważniejsze to jest to, że zdobyłem tą magię. Dzięki niej będę mógł coś tam więcej porobić. Mam taką nadzieję przynajmniej, że tak będzie. Plan na kolejne odcinki, moi drodzy, to zbudować sam podwaliny, że tak powiem, mojej nowej bazy na wodzie. <clears throat> Budowa golemów, szukanie kryształów i przygotowywanie się do bitwy. Przygotowanie się do bitwy, moi drodzy, bo oczyszczenie się zbliża. Oczyszczenie się zbliża, już jest tuż, tuż, więc trzeba to zrobić. A na dzisiaj to będzie wszystko. Tak więc ja uciekam. Dzięki wam za oglądanie, za wspólnie spędzony czas. Zachęcam do zostawienia łapek w górę oraz subskrypcji. I to byłoby na tyle. Tak więc ja spadam. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.